Za chwilę pokonam wszystkich. Ach, to znowu moja młodsza siostra. Często mnie wkurza, ale nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu. I naszej małej przerwy na przyjemności.
Kinder mleczna kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem i odrobina miodu otulona dwoma puszystymi biszkoptami.
Ta chwila jest tylko dla nas.
Kinder mleczna kanapka w limitowanej edycji. Podziel się słodkim przytulasem z najbliższymi.
Pamiętaj, rada numer jeden. Jeśli w życiu czegoś chcesz, musisz to sobie wziąć. Czy to nie mój nowy Miller Milch?
Nie, tato.
Serio?
Ja tylko słucham twojej rady.
Nowy Miller Milch Angel Hair. Smak pełen mleka. Nie powstrzymasz się.
Tyle sportu na raz, żaden ze mnie mistrz.
Ty nie, ale sportowa oferta w Vectrze to mistrz.
Sportowa oferta Vectry to mistrz. Kupujesz internet i telewizję i masz pakiety sportowe przez rok za zero złotych. Vectra.
Mówisz?
Masz.
Kiedy mam ochotę na szybką przekąskę, myślę tylko o czymś pysznym. Lay's Max w trzech wariantach. Na Max Apetyt Lay's Max. A teraz poczuj smak burgera na maksa. Spróbuj limitowanej edycji Lay's Max.
Doritos. Dla wszystkich, którzy się odważą.
Sezon przeziębieniowy w pełni. Dookoła pełno wirusów, a ja martwię się o moją odporność. Gdy czuję, że coś mnie bierze, mam swoją tajną broń, Ascorvita. To witamina C w dawce tysiąc miligramów. W dodatku Ascorvita to lek, więc mam pewność, że działa. Ascorvita. Uderzająca dawka dla odporności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niezła z nas ekipa. No bo tak, zagrać mecz? Proszę. Wyskoczyć na morsowanie? Plus.
Ale myśmy nic z tych rzeczy nie robili.
Ale totalnie byśmy mogli.
Niby markizy, a takie nieoficjalne. Hit. W takich chwilach naprawdę można poczuć spokój.
Spokój dadzą Ci też oszczędności. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i zyskaj nawet pięć i pół procent w skali roku, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Są bardziej smart sposoby, by zdobyć smart monety. Klikasz w apkę Allegro, dołączasz do wyzwań i zgarniasz smart monety do wykorzystania na zakupy. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
Super oferta tylko teraz w K F C. Megabox pięć za dwadzieścia. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za dwadzieścia złotych. Tylko w K F C.
Powrót do pracy po takiej przerwie. Czy ja jeszcze dam radę?
Co ja tu znajdę? Po co się oszukiwać?
No nie wiem, boję się. Mało mam jeszcze wyzwań.
Jak myślisz, sprawdzi się? Nie wykluczam.
Nowa praca? Nie wykluczam. Nie wykluczaj nikogo, a zwłaszcza siebie. O L X. Każdy zyskuje.
Najwyższy poziom przyjemności. Kruche ciastko z aksamitnym karmelem, najeżone bakaliami i oblane czekoladą. Niezrównane w smaku. Jerzyki. Jedyne oryginalne.
Szorstka i łuszcząca się skóra? Wypróbuj Mixa Urea Cica Repair z formułą z mocznikiem. Redukuje dziewięćdziesiąt procent łuszczenia już po pierwszym użyciu. czterdzieści osiem godzin nawilżenia udowodnionego klinicznie. Przetestowany pod kontrolą medyczną. Mixa. Ekspert skóry wrażliwej.
Zapamiętasz ten dzień, w którym twoja córka pierwszy raz spytała.
Tato, a może poodkurzam mieszkanie?
Zosia doskonale zapamięta ten, w którym sama wymyśliła, jak zrobić stojak na buty. Daj się zaskoczyć samodzielnością swojego dziecka z kontem Santander i kieszonkowym dwieście złotych w promocji. Santander Bank Polska. Pomaga dzieciom ogarniać pieniądze.
Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból. Dexak i Dexak S L.